My Jego dzieci zrodzone z cierpienia, krwią swoją odkupił nas. Chce mieć nas świętym światłem narodów, miłość i moc przyodział nas.
Znajdujemy się w domu rekolekcyjnym w Ciężkowicach. Trwa Pooazowy Dzień Wspólnoty. Właśnie chciałbym przeprowadzić wywiad z jedną z uczestniczek tego Dnia Wspólnoty, animatorką Gretą Olszewską, która w tym roku była na oazie. Powiedz, Greto, na jakiej oazie byłaś w tym roku?
Arturze, byłam na drugim stopniu O N D w Męcinie.
I z jakim moderatorem byłaś?
O, y, moim moderatorem, naszym moderatorem był ksiądz Mateusz Nowak.
Jak wyglądała ta oaza? Powiedz, co szczególnego przykuło twoją uwagę. Jak przeżyłaś tę oazę jako animatorka?
Cóż, mogę powiedzieć, y, oaza była dość szczególna. Y, w większości y, były z nami tylko dziewczęta, ale mieliśmy też wspaniałych chłopców. Y, chłopcy zajmowali tylko jeden pokój, co można łatwo stwierdzić, że skończyło się bałagan w pokoju, ale nie bardzo się starali, żeby było czysto. Ale co najważniejsze, chłopcy, dziewczęta byli bardzo weseli. Dzięki ich uśmiechowi, tak, można było poczuć obecność Pana Boga na co dzień, w każdym punkcie. Byli niesamowitymi świadkami swojego życia, jak, jak można być z Panem Bogiem, Jezusem Chrystusem przede wszystkim na co dzień wśród innych ludzi w szkole, w domu. Tutaj mi sum zbiera wszystkich głos.
A jak przeżywasz pooazowy Dzień Wspólnoty, gdy spotykasz się z tymi ludźmi, których widziałaś na oazie, albo ich nie widziałaś od lat?
Cóż, bardzo się cieszę, że mogłam ich spotkać. Zobaczyłam niektóre osoby z mojej jedynki O N Ż, to był bardzo wesoły wyjazd, było to pięć lat temu! Pięć lat temu ich widziałam. Ostatni raz. I jest, jest radość, jest radość. Można zobaczyć rodziny, ludzi.
Wspaniale. W takim razie dziękujemy za ten jakże to cudowny, piękny wywiad, tak? Dziękujemy.
Wiele jest czas, abyś ustami głosił Jezus, nasz Odkupiciel.
W domu rekolekcyjnym w Ciężkowicach, gdzie odbywa się Poazowy Dzień Wspólnoty.
To już mówiłeś.
Właśnie przyprowadziłem do swojej owczarni Magdę Cerazy, która przeżywa ten dzień razem z nami. Magdo, powiedz, jak przeżywasz ten dzień razem z nami?
Otóż Arturze, razem z wami przeżywam ten dzień w sposób, prawda, cudowny, wspaniały i szczególnie bardzo się cieszę, że przeżywam go razem z wami, Arturze.
E, pamiętaj, Magdo, że każde twoje słowo znajdzie się na stronie głównej e, strony oazowej.
Wiem, Arturze, i dlatego chciałam cię z serca
Ma...
A jak przeżyłaś tegoroczną oazę?
pozdrowić. Otóż tegoroczna oaza była bardzo trudna, bo byłam w Winczarowej razem z klerykiem, proszę, Rikardem, tym oto klerykiem.
A może gdzie byłaś? Gdzie byłaś?
I razem oto z tym animatorem, który nauczył dzieci, w którym roku był chrzest Polski. I za to mu dziękujmy. Chwała Panu!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Koło mnie stoi, stoi Karolina, moderatorka diakonii muzycznej. Karolino, kilka słów odnośnie Twojej posługi. Opowiedz nam, jak to wygląda w Twoim wykonaniu.
Od czerwca tego roku jestem moderatorką diakonii muzycznej, diecezjalnej. Jak ta posługa wygląda, to mm, głównie jak na razie prowadzimy diecezjalne spotkania oazowe pod względem muzycznym. No i za tydzień, dwunastego września, będziemy zaczynali taki kurs dla animatorów muzycznych. Zobaczymy też, ilu chętnych nam się zgłosi, także bardzo serdecznie zapraszamy, jeśli ktoś czuje jakieś zdolności muzyczne, w sobie jakieś chęci do posługiwania w naszej diakonii, czy chce się zgłosić na taki kurs, to zapraszamy do Tarnowa. A więcej informacji na naszej stronie.
Dziękuję bardzo. Karolina, gdzie byłaś tego roku na oazie?
A w tym roku byłam w Czermnej na drugim turnusie, to był pierwszy stopień oazy Nowego Życia, z księdzem Tomaszem Pychlą i z księdzem Sławomirem Lechem, których właśnie chciałabym pozdrowić, jeśli można.
Jeszcze kogoś chciałabyś pozdrowić?
A, a całą moją wspólnotę oazową z Bochni, animatorkę Magdę Cerazy,
Może jakieś inne diakonie?
Właśnie, diakonia jakieś...
diakonię komunikowania społecznego, która tutaj bardzo prężnie działa.
Dziękujemy bardzo serdecznie i do usłyszenia później.
Jesteśmy na, na oazie w Czermnej. Na pierwszym turnusie.
Stopień?
Stopień pierwszy.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Pozdrowić animatorkę Ewę, Anię, Agnieszkę, księdza Sławka, księdza Jana yy, i wszystkich uczestników.
Jak wam się podobał diecezjalny Dzień Wspólnoty poazowy?
Super! Widzieliśmy wszystkich, było fajnie. Brakowało tylko kleryka Jarka. Tak.
To machamy do kamery.
A jak było w Męcinie?
Wspaniale.
Tak?
Na wszystkich oazach było wspaniale, animatorzy pracowali jak należy, moderatorzy też, bardzo jestem im wdzięczny za to wszystko.
Co jeszcze chcielibyście usłyszeć?
Mm.
Bo ja się będę musiał spowiadać z tego wszystkiego. Nie chcę nikogo pozdrawiać.
Może jakąś diakonię specjalistyczną?
Pozdrawiam diakonię komunikowania społecznego.
Och, zaskoczenie. <laughs> Za wszystko.
Za wszystko, co ksiądz uczynił, aby tegoroczne oazy rozkwitały.
W tym roku na, na oazie było mi dane być w Rzymie. Był to trzeci stopień oazy Nowego Życia. Przeżywaliśmy go we wspólnocie dwustu pięćdziesięciu osób i zastanawialiśmy się nad, właściwie nad sensem przeżywania jedności we wspólnocie i w Kościele, idąc krokami apostołów, męczenników i wyznawców. Oczywiście cała nasza oaza opierała się na przeżywaniu Eucharystii w tak zwanych stacjach, w miejscach, do których odnosił się też ksiądz Blachnicki, tworząc ruch, trzeci stopień ruchu Światło Życia, Oazy Nowego Życia. Jakie tam miało być jeszcze pytanie?
Czy chcesz kogoś pozdrowić?
Aha, czy chcę kogoś pozdrowić? Czy może jeszcze tak krótce, co, co, co przeży, przeżyliśmy chyba wszyscy. Myślę, że tak naprawdę odkryliśmy sens jedności w ruchu Światło Życie, w charyzmacie ruchu Światło Życie. Odkryliśmy prze, przede wszystkim to, że tworzymy jedną wielką wspólnotę wszyscy, i kapłani, i, i siostry zakonne, osoby konsekrowane, małżeństwa i właśnie młodzież. I tylko właśnie budując razem coś, budując razem wspólnotę, budując razem oazę, możemy tak naprawdę poznać jej pełny wymiar. To było chyba najważniejsze z doświadczenia. To pytanie o pozdrowienie, tak, oczywiście. Chciałam pozdrowić wszystkich członków ruchu Światło Życie, wszystkich uczestników, wszystkich księży moderatorów, księży rejonów, księży diakonii, zaprosić wszystkich uczestników do tych diakonii. Kochani, włączajcie się, bo to jest wielkie i potrzebne dzieło. Szczególnie to pozdrawiam Asię Pyrę, która w tej chwili wywróciła oczami, jakby nie wierzyła w to, co mówię. Natomiast naprawdę, natomiast naprawdę warto, war, warto postawić na ruch Światło Życie i, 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 i to ode mnie tyle.
Nie, bo ty tak pięknie to mówisz.
Dziękuję.
Znajdujemy się w domu rekolekcyjnym. Znajdujemy się w domu rekolekcyjnym w Ciężkowicach. Znajdujemy się na dniu y, wspólnoty, który jest y, w piątek. Już.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Koło mnie stoi Karolina, moderatorka diakonii muzycznej. Karolino, powiedz mi, jak...
Eee, czekaj. A to się nagrywa przy naciśnięciu, nie? Znajdujemy się obok domu rekolekcyjnego w Ciężkowicach. Jest piątego września roku pańskiego dwa tysiące dziewiątego. Alleluja.
Amen.
Bóg zapłać.